Hang in there, kid. I'm coming for you.
Siemeczko, z tej strony Vuhaj, zapraszam na Watch Dogsa, misja z Jacksonem, który wplątał się w problemy, jak mogliście zobaczyć w początkowej scenie, którą specjalnie nagrałem, która się pojawiła. Tak więc będziemy ratować młodego. Wzór dla wszystkich, start.
What the hell is Jackson doing in here? It's that racing van. Damn it, he thinks his mother's here. This place is mob-owned. After the auction mess, these guys will be on high security.
O nie. Zabij wszystkich wrogów. Dobra. Ojeju, przepraszam. Hehe. Nie, dobra, muszę mieć strategię. No. Zaparkujemy samochód chyba. Dzień dobry. On się już skradać zaczął. Ja bym wykończył najpierw tych typów, co tu są. Aha, oni tu są. C. C. Synek. Gdzie jest moja broń? Dawaj C. Tam masz podejść. C. Tro, lo, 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 lo. Czy ja tam widzę autoalarm? Nie, ale ja mogę tego typa sprzątnąć. A później tego. Ciekawe, czy się skapną. Nie, nie tą bronią.
Stay sharp.
Ta, stay sharp. <gasps> Stay sharp! Head sharp.
I'm gonna check it out.
Nie. Nie sprawdzisz. Hop. Jeden, drugi, trzeci. Ci się tu będą pyczkać. Nie, nie, nie. Kamera. Tam coś mamy. Siemeczka, siemeczka. O, jeny, było! Stary. Tu. Dobra. Będziesz tu przechodził, a zginiesz.
Sharp.
No. Wracaj, wracaj, a ja już mam tu wysadzkę dla ciebie. 3, 2, 1. What's going on? No, sprawdźcie. Tylko żeby tam z tyłu nikt mnie nie... Z góry. Dobra. Oni patrzą, patrzą. Kolega nam umarł. Nie. Sobie tu podejdę. Odwróć się. No.
Whoa! Down! Yeah! Where's that coming from? He's here! Down!
Cicho. Umieraj. No co za człowiek. Nie ruszaj się. No. Zlamiałem lekko. Ale spokojnie. Gdzie on mnie widział? A, tam.
You can't stay lucky forever! One of these bullets!
O. Co ja mogę? Au. Co on zrobi? Na widoku byłeś? Jesteś głupi. O, w dupę. Staj.
You're in over your head!
Oj. Kamera szaleje.
Come on now!
No wystaw się. Dobra, jestem czysty. No. Co on zrobił? Szybko strzelba. Gdzie on jest? Jeden jest na moim poziomie.
You're wide open!
<laughs> Już nie jest. Jeszcze jeden.
Let's force him out. Head into his blind spot.
Tak.
We're screwed.
Cover me! Those were my friends, you fuck!
Zmień. Fuck. Fuck. Wszystko kwak. Muszą skończyć kwak.
But I can't be the only one left.
To co? O.
Snake! Found you!
Dobra.
Studzienka. Jak ja do tej studzienki mam dotrzeć? Kamera. No, dawaj kamerę. Nie, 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 nie. Nie ma kamer. Jest kamera. Czemu nie mogę do niej dojść? Kurde. No, tam podejście, a ja was wysadzę. Wabiki.
Don't got jack. I'll check over there. Keep your eyes peeled.
To C, czemu on wstaje? Co za debil.
Don't waste fucking time. Get on 'em.
No i teraz będę musiał ich wszystkich zabić. Co on chce z góry? A, sprytne.
Shooting at us.
Dobra, zabity. Szybko chowaj się. Bum.
I'm gonna enjoy.
Raz. Tam był wabik. No i w dupę. Ja pierdzielę, Aiden. Aiden, coś ty zrobił. Wszystkich zwabiłeś przez to.
Need some more guys on this.
Udało się! Jest! Wszystkich zabiłem. Idziemy. Naprawdę to była męcząca misja. Dlatego jest pocięta ta strzelanina, bo była strasznie, strasznie nieuczciwa ze strony gry. Ale cóż ja na to poradzę. Tak twórcy wymyślili i musiałem to tak przyjąć na klatę, po męsku. A teraz jedziemy dalej. Ale rzucił tym krzesłem. Dobry. Aż tak cię denerwowało to krzesło? <laughs> Dobra. Hakowanie. Ciśniemy do środka. Zresztą. Gdzie jest moja strzelba? Dawaj strzelbę. Co to? Aha. Myślałem, że taka mała główka <laughs> ze ściany wyskakuje.
Let me get you someplace safe. Come on, Jax. Come on. Let's go. Look on Jack's face. What did I do? I killed every one of them. What was I thinking? That's not who I am, is it? There's so much I wish I could explain to you. Sorry about all this, Jax. I know it's not easy. Look, Jax, when I have to deal with these bad guys, I need you someplace safe. That's what makes me strong.
I'm like the healer.
Yeah, you're just like that.
Except that's just a game.
I'm warning you. If I don't hear from his mother soon, I will call the police.
Uhu. Wzór dla wszystkich, mission complete. Do zobaczenia. Ale pogoda się szybko zmienia w tych czasach. <laughs> Do zobaczenia następnym razem. Cześć.
It's time.
Shit, man, I appreciate what you did for me at the bricks. Iraq couldn't believe it.
But he did believe it, right?
Yeah, he did. I mean, he's all proud and shit. I can't risk pissing him off again, man. You understand?
There's a bar near Rossi Fremont. I'm leaving something in the trash. It's a wire. Go get it.
Listen, you spooked him at the auction. Now, nobody gets into the upper floors without his permission, including me.
We'll be discreet.
Come on, man. Fuck.